Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szymon, a Wy oglądacie Nianie! Moi drodzy, to już piąty odcinek pierwszego sezonu Niani i tak, wiem, nikt się dzisiaj odcinka nie spodziewał. Ale przygotujcie się, coś tak czuję, że w tym tygodniu tych niespodzianek trochę będzie. Tymczasem bez zbędnego przedłużania, bierzcie coś do picia, bierzcie coś do jedzenia. No i zaczynamy!
Wiesz co, ja otworzę, a ty dokończ. O, panna Karolina, witam, proszę się rozgościć.
Tak jak już pani zdążyła to zrobić.
Wie pani, jak to jest? Tyle pracy, trzeba popracować przy dzieciach, trzeba popracować przy szefie, po prostu nie zdążyłam się ubrać. <laughs> Proszę pana! Panna Karolina przyszła!
Ciszej na litość boską, nie jesteśmy na bazarze.
Nareszcie. O, jaki śliczny mundurek!
Mundurki tylko fajnie wyglądają. W podstawówce musiałem taki nosić i wcale nie było mi wygodnie. Chociaż wszyscy się zachwycali, że tak fajnie, tak samo wyglądamy.
Przecież wyglądam jak pensjonarka.
Kochanie, nawet o tym nie wiesz, ale faceci uwielbiają takie ciuszki. Adaś, błagam cię na litość boską, twoja limuzyna czeka!
Dlaczego nie możemy jeździć tramwajem jak inne dzieci?
Kochanie, powinieneś być wdzięczny. Wasz ojciec musiał iść 10 kilometrów przez zaspy do swojej limuzyny.
Dzień dobry.
O, jaki przystojniak. <laughs> Ojej, jej, chwila. Tutaj pan coś ma.
Aha.
Kleks.
O.
To nie wykracza trochę poza kompetencje niani? Chyba że Max też potrzebował niani, no to wtedy w sumie spoko. No i tak nawiasem mówiąc, jeżeli Adaś nie chce jeździć tą limuzyną, to ja bym sobie w sumie chętnie pojeździł.
Czy ona obśliniła chusteczkę i wtarła to w jego twarz?
No przecież myłam zęby. Dobrze, dzieci do szkoły, proszę bardzo. Adaś, 6 razy 12?
72.
Dobrze, chyba tak.
Moja fryzura?
Bardzo dobra, kochanie, ale czy ty się wybierasz na operację plastyczną? Lepiej, zdecydowanie lepiej.
Bardzo ładnie.
No już mnie głowa tak cię boli.
Bardzo ładnie, bardzo, bardzo.
No dobrze, skarbie, baw się dobrze w szkole.
Jak mam się dobrze bawić, skoro na Antarktydzie rozpuszczają się lodowce?
Spokojnie, Zuziu, myślę, że właśnie po to dostałaś płetwy w tornistrze.
Daj jeszcze buziaka tatusiowi.
Tatusiowi? Czyżbym przegapiła ślub?
Czy pani coś wpadło do oka, czy to taki tik nerwowy?
Ten krawat jeszcze muszę poprawić.
No, no, widzę, że wszystkich już wzięła pod swoje opiekuńcze skrzydełka.
No dobrze, to ja odfruwam wyjąć z piekarnika moje cudowne ciastko czekoladowe. Parada!
Karolina teraz pewnie szuka w głowie miliona sposobów, jak się pozbyć Frani z domu. To w sumie jest trochę dziwne, w sensie, bo w tych pierwszych odcinkach, szczególnie Niani, Karolina i Max są bardzo blisko, ale chyba nigdy nie jest powiedziane, że są razem. I chyba nigdy nie będzie.
Niania Frania zadomowiła się na dobre.
No tak, wygląda na to, że to prawdziwy skarb.
Tak, tak, to jest naprawdę szczęście Dla nas wszystkich, że ją wygrzebałeś spod ziemi. Wiesz, martwię się tylko, żeby dzieci się do niej zbytnio nie przywiązały.
No ale ona jest nianią, o to chodzi.
No tak, tylko że wiesz, ja już w ogóle nie mam okazji, żeby spędzać czas z tobą i z dziećmi.
Ale Karolina, daj spokój, ty nigdy nie spędzałeś czasu ze mną i z dziećmi.
No po co wracać do przeszłości?
<laughs> Czekaj, jutro ona ma wolne.
No to Karolina, myślę, że zaraz znajdzie się świetna okazja, żeby spędzić dzień z dzieciakami. Tylko ciekawe, czy ty to przetrwasz.
Czyli możemy pójść do zoo.
O, cudownie! Będziemy jak jedna wielka rodzina. Ty i ja.
I dzieci.
No tak, tak, to się rozumie bez słów.
Ja ciebie nie znam od tej strony.
Max, ja uwielbiam dzieci. To jest przecież naturalne w przyrodzie, jak każda samica.
Niektóre samice pożerają swoje młode.
Słuszna uwaga, Konradzie, <laughs> bardzo słuszna. I coś tak podejrzewam, że mamy w tym przypadku podobny przypadek.
Nie chcę iść do zoo. Miałam koszmar o kłach, szponach i jadowitej żmii.
Nie bój się. Zatrzymają zwierzęta w klatkach.
Ona mówi o Karolinie.
No też mi się wydaje, że wcale nie mówi o zwierzątkach w zoo. Swoją drogą ja też za zoo za bardzo nie przepadam, ale też rozumiem, po co jest. Aczkolwiek sam już tam nie bywam. Ostatnie moje wyjście do zoo to był moment, w którym musiałem zaliczyć jeden przedmiot na studiach i przez 8 godzin musiałem wybrać sobie jedno zwierzę w zoo właśnie i obserwować jego zachowania i notować. To były zajęcia z behawiorystyki.
Jak boli ząb, to trzeba iść do dentysty.
Nie, nie boli mnie ząb, tylko źle spałem po tej stronie.
A, na pewno. Proszę otworzyć buzię. A.
Nie, nie, to jest moja buzia i ja wolę ją trzymać zamkniętą. Co i pani raz od czasu do czasu.
Jak pan uważa, ale co będzie, jeżeli wypadną panu wszystkie zęby?
Będę za niego przeżuwał.
Mam nadzieję, że dostaniesz nadgodziny.
Ja też.
Konradzie, dlaczego ta woda jest taka lodowata?
O Jezus, jak ząb boli, to po prostu nic nie da zrobić. Uwierzcie mi, że coś o tym wiem, bo rok temu miałem do leczenia ich chyba z 15. Nie pytajcie, jak do tego doszło.
Widzi pan, co się dzieje, jak się nie chodzi do dentysty?
Panno Frania, czy to nie jest pani przypadkiem wolny dzień?
Naprawdę musisz iść?
Kochanie, chciałabym zostać z tobą, ale nie mogę. Jestem dzisiaj druhną na ślubie mojej kuzynki, wiesz. Kuzynka. Jest 10 lat ode mnie młodsza i już Smarkula znalazła sobie męża. Ta dzisiejsza młodzież, no mówię ci.
Okej.
Panna Karolina. O ile się nie pomyliłem.
Dzień dobry, Max.
Jezus Maria, co ona się z pustyni w puszczy wyrwała? Samotnie wśród Sahary, czy co to jest?
Karolina, no wyglądasz olśniewająco.
<laughs> Jak Elza z afrykańskiego buszu.
To jest kolekcja Tajemnica Sahary, moja droga.
To przepłaciłaś.
Okej, zbieramy się do zoo.
Chwileczkę, chwileczkę, Max. Masz tutaj okruszki.
Ała, no.
Co się stało? Przecież zrobiłam dokładnie to, co ona.
Nie idzie pan do żadnego zoo, tylko do dentysty.
Miałam kiedyś klientkę w salonie ślubnym, rozbolał ją ząb.
Teraz będzie dość obrzydliwy opis tego, co się z tym zębem działo w tej pracy, więc pozwólcie, że to przeminiemy.
Panna Karolina może z nimi iść do zoo.
Tak właśnie zaczął się mój koszmar.
Oddawaj, no! No proszę, proszę, jesteście w domu! Zadowoleni? Konrad nalej mi cokolwiek, byle mocne.
Pożegnanie z Afryką? Tubylcom puściły nerwy?
Ależ skąd? Bawiliśmy się świetnie, zwłaszcza wtedy, kiedy Adaś puścił pawia w mój hełm.
Ale hełm okazał się szczelny.
W każdej sytuacji trzeba znaleźć plusy, to prawda. I widzę, że poszło im świetnie na tym wypadzie. Ale przynajmniej wszyscy są cali.
Frania mówiła, żebyś nie dawała mi jeść fast foodów.
Przecież chciałeś.
Kto ulega zachciankom dziecka? Nie poszliśmy nawet oglądać wypchanych zwierzaków. Frania zawsze nas zabiera, żeby przymierzyć kołnierz z lisa.
Przepraszam. Czy to jest moja wina, że twoja siostra robiła przystanek w każdej toalecie? Przecież ona ma pęcherz wielkości orzeszka.
Frania mówi, że nie jest mały, tylko wrażliwy.
Frania, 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 Frania.
Ale ona jest zazdrosna o tą Franię. Karolina, no po prostu nie każdy pasuje do dzieci, no ty ewidentnie nie. I to jest też w porządku, tylko no podejrzewam, że ten pociąg nie będzie do ciebie pasował.
Ja wam coś powiem o tej waszej Frani. Wasz tata jej płaci za to, że się wami zajmuje. A ja to robiłam za darmo.
To nieprawda. Frania nas kocha.
Zuzia!
Aha! Jeszcze puściłem pawia do twojej torebki.
Oj.
To co? Za tydzień wesołe miasteczko?
No nianią byłaby świetną.
Ale wyglądam.
Co?
Jak czołg przebrany za motyla.
Nie możesz wyglądać lepiej niż panna młoda.
Co to moja wina, że ona jest gruba jak beka? W końcu nie jej kazałam jeść podwójną porcję frytek.
A ty zlizywałaś tylko ketchup.
Co ty tam majstrujesz?
Ja zaklejam dziurę.
To czerwonym lakierem?
No.
Będzie wyglądała jak malinka.
Nie miałabym nic przeciwko temu.
Ja uwielbiam postać mamy Frani i żałuję, że ona się nie pojawia w każdym odcinku. Zawsze ma takie fajne teksty do powiedzenia.
Zuzia, kochanie, co ty tutaj robisz?
Właśnie byłam w pobliżu i pomyślałam, że wpadnę.
Jaka ona słodka. Chcesz batonika?
To jest pierwsze pytanie, jakie jej zadajesz. Skarbie, co się stało?
Tęsknię za tobą.
Aniołku, ja też za tobą tęsknię, ale dzisiaj miałaś być w zoo z Karoliną, tak?
I chcecie mi powiedzieć, że Zuzia, ile ona ma lat? 7, 8? Zuzia przeszła pół miasta tylko po to, żeby spotkać się z Franią. Jest to naprawdę skrajnie nieodpowiedzialne.
Gdzie jest tata? Jak ty tutaj trafiłaś?
Uciekłam. Wzięłam limuzynę.
Boże, jak ja uciekałam z domu, to wzięłam konserwę.
Jesteś na mnie zła.
Nie, kochanie. Oczywiście, że nie. Ale kto ucieka z pałacu do rudery? Pomyliłaś kierunki.
Ona ucieka do ciebie.
Naprawdę? O, to jest najmilsza rzecz, jaką w życiu słyszałam.
Uważaj, żebyś nie straciła pracy za tą miłość.
No, totalnie. W sensie wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym Frania powinna natychmiast złapać za telefon i zadzwonić do Maxa. Chociaż jest też prawdopodobieństwo, że tam w domu w ogóle nie ogarnęli, że Zuzi nie ma.
Ona się do ciebie za bardzo przywiązała.
Mamo, no przecież jestem jej nianią.
Od 20 lat przychodzi tu taka kobiecina sprzątać klatkę. Gdyby nagle znikła, myślisz, że ja bym wzięła limuzynę szukać jej w Kozicach Wielkich.
Mamo, błagam cię. Nie poddawaj jej tematów na następne terapie.
To nie jest normalne.
No niby nie jest, ale też trochę jest. Wszyscy byliśmy dziećmi i wiemy chyba, jak to było łatwo przywiązać się do kogoś, szczególnie jeżeli ten ktoś dawał nam 100% swojego czasu i uwagi. Także taka chęć Zuzi do spędzenia czasu z Franią jest raczej całkowicie normalna.
Max, wróciłeś. Jak było? Jak było u dentysty? Ojej, brzmi, jakbyś miał usta pełne ligniny.
Lekarz kazał mi to wyjąć dopiero w domu, Konrad.
Dziękuję panu bardzo. Jeszcze 5 takich i zrobię sobie poduszkę.
Jak się czujesz?
Wujek dzisiaj dał mi takie znieczulenie, że powaliłoby nawet słonia.
To dobrze. Uwierz mi, Max, lepiej było tego nie czuć. Ja pamiętam, jak ja byłem przerażony przed kanałowym leczeniem, które miałem w tamtym roku, bo wszyscy mi opowiadali, że po prostu ja tam padnę na tym fotelu z bólu. A okazało się, że było całkiem spoko. Jakkolwiek spoko może być wizyta u dentysty.
I ciągle ględził o jakimś genialnym wnuczku Robciu. On ma obsesję na punkcie tego Robcia. Robcio stepuje, żongluje, śpiewa. Ja żałuję, że on mnie nie uśpił. A jak twoja wycieczka?
Och, było wspaniale. Bardzo się do siebie zbliżyliśmy.
Adaś nawet wywnętrzył się na pannę Karolinę.
Masz, żabciu? Zjedz jeszcze jedno.
Mamo, przestań. No przecież nie widzisz, że ona zaraz zwymiotuje.
Daj mi ją porozpieszczać. Z twoimi sukcesami to może być moja jedyna wnuczka.
Tutaj Karolina opowiada, jak super było z dzieciakami, a zaraz się dowiedzą, że jednego dzieciaka to nie ma w domu. Ciekawe, jak Max na to wszystko zareaguje, bo jako ojciec to myślę, że bym się dość mocno zdenerwował.
Halo?
Halo? Dzień dobry, Konradzie.
Dzień dobry, Franiu.
A skąd wiedziałeś, że to ja?
Czysty przypadek.
<laughs> Słuchaj, Kondziu, bądź tak dobrym kolegą i poproś szefa, co?
Już daję.
Nie mają pojęcia, że ZUZIA zniknęła. Konrad by coś powiedział.
Masz, zjedz jeszcze to z czekoladą.
Mamo, przestań ją paść, no. Przecież to nie jest gęś, nie robimy pasztetu.
Dzień dobry, panno Franiu.
No Zuzia chyba nie narzeka z tego, że jest dokarmiana. No to, moi drodzy, zapinamy pasy, pora zacząć przedstawienie.
Dzień dobry, panie Maksymilianie. Co słychać? Wszystko w porządku?
Wszystko w jak najlepszym porządku. Karolina i dzieci wspaniale bawiły się w zoo.
Panie Maksymilianie, a mogłem porozmawiać z Zuzią?
Chcesz rozmawiać z Zuzią?
Tak.
Już proszę.
Ja!
Ja pójdę.
Aha.
Kochanie, panna Karolina właśnie idzie na górę po ciebie.
O Jezu, to jeszcze gorzej. Przecież jak ona tam pójdzie i zobaczy, że nie ma Zuzi podczas dnia, w którym ona się zajmowała dziećmi, to ona chyba zawału tam dostanie na miejscu.
Ja wcześniej myliłem się co do Karoliny, ale ona wewnątrz jest zupełnie innym człowiekiem.
Tak, tak. Jak jajko niespodzianka.
Ona ma taki wpływ na dzieci, no to sama wiesz, jakie one są rozbrykane, a Karolina jest taka spokojna, taka opanowana.
Nie ma jej! Nie ma jej!
Ale jak to jej nie ma, to gdzie ona u diabła jest?
No, jestem prawie pewna, że wróciła razem z nami do domu.
Prawie pewna i mówisz to w obecności ojca. Naprawdę, na miejscu Maxa to byłby moment, w którym zerwałbym tą znajomość.
Jak ty jesteś prawie pewna? Przecież ona była pod twoją opieką.
Ojej, a przecież mogłam nie zauważyć, jak wyszła. Jest naprawdę malutka.
Dosyć, dzwonię na policję.
Cześć, tato.
Zuzia, Zuzia, ja cię proszę, natychmiast proszę się wyłączyć. Ja muszę za... Zuzia, jak to? Ale Zuzia, co? Ty tam jesteś? Zuzia?
Aha.
Zaraz wychodzę. Nie ruszaj się.
Tak, tak, my też zaraz wychodzimy. Proszę po nas przyjechać na wesele. Wesele jest w restauracji Zielony Smok na Szmulkach. Taka okolica nie bardzo.
No, jeżeli okolica nie bardzo, to proponowałbym jednak nie jechać limuzyną, bo ta limuzyna może nie wrócić w całości.
Tam Maciuś puszcza do ciebie oczko! Może się z nim pobawisz, dobrze?
No.
Tylko nie opowiadaj o topniejących lodowcach, zgoda?
Jasne.
Jaka żylasta wołowina. Za to dałam im tyle kasy w kopertę.
Trzeba było im założyć lokatę terminową. Niechby se poczekali. Mamo, nie patrz.
Co?
Ciotka Tereska ma taką sukienkę jak ty.
To tylko kopia.
Ej, słuchajcie dziewczyny, pytanie do was. Czy naprawdę was tak bardzo boli to, kiedy jesteście na jakiejś imprezie i jakaś inna dziewczyna się ubierze tak samo? Bo chyba u facetów trochę inaczej to działa. W sensie jak ja jestem na jakiejś imprezie i widzę kogoś ubranego tak jak ja, to jest na takiej zasadzie, że wow, brachu, dobry gust. No bo wiecie, ja też się tak ubrałem, nie? A w tych filmach i serialach zawsze to pokazują w taki sposób, że to jest po prostu jakaś masakra.
Tutaj! Tutaj!
Ty, a kto to ta Stasinel?
A, to jego wspólniczka.
Aha.
Robi co może. Mamo, nie wiem, czy pan pamięta, to moja mama. <laughs>
Miło mi.
A żeby pan wiedział, jak mnie jest miło. A tam jest mój mąż. Stefan!
To jest dziedziczne.
No, w tym wypadku chyba tak. Podejrzewam, że przy Frani i jej mamie to mój zegarek by co chwilę krzyczał, że jestem w zbyt głośnym otoczeniu.
Państwo pozwolą, ale muszę zanieść coś do zjedzenia ojcu. Bez tłuszczu, bez majonezu, bez cholesterolu.
Mamo, zlituj się, w szpitalu lepiej karmią.
Wolałabym, żeby padł na zawał. Jakby była różnica.
No i zguba znaleziona. Mam tylko nadzieję, że teraz Zuzia nie dostanie jakiegoś szlabanu. No bo nie ukrywajmy, chyba miała dość konkretny powód, żeby uciekać. W sensie dość konkretny jak na ośmiolatkę.
Zuziu, śmiertelnie się przestraszyłem.
Tak, tak, rozchorowaliśmy się ze zmartwienia.
Nawet nie wiedziałaś, że jej nie ma!
Ale gdybym wiedziała, to na pewno bym się rozchorowała.
Zuziu, co się stało? Dlaczego uciekłaś?
No bo ja...
Nieważne, nieważne dlaczego. Ważne, że już się znalazła.
Karolina, ty ją zaraz udusisz!
Nie spocznie, póki jej nie dobiję!
Weź swoją kurteczkę i porozmawiamy o tym w domu.
Karolina jest mega zestresowana, bo wie doskonale, że to przez nią Zuzia uciekła. I ja mam nadzieję, że to bardzo szybko wyjdzie.
Ale ja nigdy idę do domu. Zaraz panna młoda będzie rzucała welonem. Pomogę Frani go złapać.
Ale nie możesz, panna Frania ma dzisiaj wolne, nie możesz jej przeszkadzać.
Więc to jest prawda,
Co, kochanie?
że bawisz się z nami tylko dlatego, że mój tata ci za to płaci.
Skarbie! Co za nędzna, wredna kreatura opowiada ci takie bzdury!
<laughs> Ojej, Frania zawsze wykorzysta każdy moment, żeby tak wiecie, dopiec tej Karolinie.
Powiedziałam to z jak najlepszą intencją.
Karolina? Pan Skalski! Wujek Zdzisio, tylko nie to, nie, nie. Czy ten koszmar się kiedyś skończy? Musi pan poznać mojego wnuczka Robcia. Ale panie Zdzisławie, to nie jest odpowiedni moment. To znany producent, no.
Wciąż tylko nakazy, zakazy, tresowanie. Wy to nazywacie dobre wychowanie. Zamiast miłości mam samochód.
To chyba ten kuzyn, wnuczek, czy kto to tam miał być od tego dentysty. Co tam wiecie, stepuje, śpiewa, tańczy i jeszcze nie wiadomo innego co robi.
Karolina, co ci do diabła przyszło do głowy?
To twoje dzieci zmówiły się przeciwko mnie.
Mścisz się na takim maluchu?
Ale ona pierwsza zaczęła.
Dobrze, że nie dała ci klapsa.
Dała, dała, ale nie oddałam jej.
Przestańcie się kłócić, bo tutaj chodzi o...
Cicho!
Wolałem borowanie.
Gdzie jest Zuzia?
No, widzicie? A mnie to o mało nie rozszarpaliście.
No i całkowicie słusznie, Karolina. Przypominam, że nie byłoby tej sytuacji, gdyby nie to, że nie potrafi się zajmować tymi dzieciakami.
O, wy tu gadacie, a ta biedulka wypłakuje swoje oczęta w toalecie.
Idę z nią porozmawiać.
Nie, stop! Ja jestem ojcem, ja porozmawiam.
Zboczeniec!
Dobra, niech pani rozmawia.
Ja myślę, że to dużo lepszy pomysł, żeby Frania z nią porozmawiała, a nie Max. Nie oszukujmy się, przez ten ostatni czas, odkąd Frania tam u nich pracuje, to ona spędza większość czasu z tymi dzieciakami. Więc śmiem twierdzić, że może ich nawet lepiej znać.
Nigdy stąd nie wyjdę.
Kochanie, wyjdź! Czy ty wiesz, że siedząc w tak małym pomieszczeniu możesz dostać klaustrofobii? Chodź do mnie. Chodź. O! Jedno popołudnie z moją matką jesteś 3 razy cięższa. Kochanie, chciałabym, żebyś mnie posłuchała uważnie, dobrze?
Okej.
No jestem ciekawy, jak Frania to wybroni, no bo w sumie no Karolina mimo wszystko powiedziała prawdę, tak? No to jest jej robota, zajmowanie się nimi.
To prawda, że twój tata płaci mi za to, żebym się tobą opiekowała. Ale nikt nie płaci mi za to, żebym cię kochała. A ja cię kocham.
Ja ciebie też kocham.
Chodź tu. Posłuchaj, mówmy jaka prawda. Nie jestem bogaczką i bardzo dobrze, bo jeszcze by mnie porwali dla okupu. Wiesz, ile ja mam na koncie? Tyle, ile kosztuje paczka krakersów.
Doskonale rozumiem Franię w tym momencie. Chociaż i tak jest lepiej niż jak kiedyś było, ale może nie zagłębiajmy się w te tematy.
Ale jestem najszczęśliwszą osobą na świecie, a wiesz dlaczego? Bo mam najlepszą pracę pod słońcem.
Więc nie robisz tego tylko dla pieniędzy?
Skarbie! Robię to, co kocham. Jak odliczę koszty własne, składki, podatki, to zostaje czysta miłość. <laughs>
O, no i proszę bardzo, wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Chyba że nie, bo jeszcze mamy Karolinę.
Jak się czujesz, kochanie?
Tato, co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Co?
Wszystko dobrze.
Dziękuję, panno Franiu.
Żartuje pan? Przecież niech pan lepiej idzie zatańczyć z córą.
No!
Jedyne, czego chciałam, to żeby dzieci mnie lubiły. <laughs> Naprawdę staram się być wrażliwa.
No i może właśnie to jest ten problem, że Karolina próbuje ciągle być kimś, kim w zupełności nie jest. No i załóżmy, że nawet by ten jej plan wypalił, że wiecie, zdobędzie tego Skalskiego i te dzieciaki. No to jest kwestia czasu, aż w końcu pęknie ta jej maska i pokaże swoją prawdziwą twarz.
Dobra, ciepła. Odczep się w końcu, ty okropny bachorze!
Słodka jesteś, naprawdę.
Słuchaj, wiem, że widzisz we mnie konkurencję, nawet w tej kiczowatej sukience, ale tak sobie pomyślałam. Czy nie mogłybyśmy żyć w zgodzie pod jednym dachem? A, zapomniałam, przecież ty nie mieszkasz z nami. <laughs>
Kończysz?
Ta rozmowa to po prostu jak takie, wiecie, dwie dziewczyny, które spotykają się gdzieś na jakiejś imprezce i one się kompletnie nienawidzą, ale muszą grać pozory, że wszystko jest w porządku.
Tak. Posłuchaj. Karolino, jesteś piękną, inteligentną kobietą. I życzę ci wszystkiego dobrego, ale jeżeli jeszcze raz skrzywdzisz moje dzieciaki, to gwarantuję ci, że Kondzio spędzi najbliższe pół roku, zmywając twoją błękitną krew ze ścian. Nie licząc sufitu. Powiedziałam z najlepszą intencją. Chwileczkę. Mamo, co ty robisz?
Myślę, że Karolina zrozumiała. Jezus Maria, nawet ja zrozumiałem i się zestresowałem. Frani od tej strony nie znaliśmy.
To nie mogę zabrać tego małego bukiecika?
Oszalałaś? Jeszcze panna młoda nie rzucała welonem, a ty już bierzesz ten bukiet?
Chyba za coś dałam im tę kasę, nie?
Zobacz, czy to nie jest słodkie.
No przesłodkie. Idź go odbij.
<laughs>
No cóż, moi drodzy, i wszyscy żyli długo i szczęśliwie, przynajmniej do końca piątego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał się wam podobał, ponieważ niani w tym tygodniu będzie trochę więcej, ale nic więcej wam nie zdradzę, zobaczycie sami. Ode mnie to na tyle, standardowo pamiętajcie, że linki do pełnego odcinka i do wszystkich moich socjali znajdziecie w opisie, także zachęcam do zapoznania się. No i co? Pamiętajcie, że co złego to nie ja, widzimy się już niedługo, trzymajcie się i cześć!